Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem SatoHD, a ze mną jest...
Marionka.
Tak jest i spotykamy się w pierwszym odcinku z cyklu Left 4 Dead 2. Jesteśmy teraz w poczekalni i mamy, jak widzicie, kampanię Krwawa Ulewa oraz pierwszą misję Miasteczko Fabryczne. Co sądzisz o grze w ogóle, bo z tego co wiem, to graliśmy już razem. <laughs>
Gra jest hardkorowa, jest naprawdę dzieje się mnóstwo rzeczy.
Ej! Oj, nie wybrałaś tej osoby, którą chciałaś grać.
Wybrałam.
Grasz chłopakiem, grasz tym w garniturze.
A trudno, trudno.
Chyba nic się nie stanie, no trudno.
Trudno.
No bo ty wyszłaś i weszłaś jeszcze raz do gry, nie? I wtedy chyba już nie ustawiłaś sobie tej dziewczyny.
Trudno.
Oj,
Przynajmniej nie będzie dyskryminacji.
no mam taką nadzieję.
<laughs>
Ale wiesz co? W razie czego, bo coś mi się tutaj psuje. W razie czego to będziemy nagrywać to jeszcze raz. Tak już taka informacja. A nie, nie, nie.
A i co by ci się psuło? Bo
Nic mi się nie psuje, już jest dobrze, już jest dobrze, po prostu wyskoczyło mi okienko Left 4 Dead 2, brak odpowiedzi, ale <laughs> wskoczyło, załapało i dalej się wczytuje. Jest wczytywanie i włącza się filmik.
śmiesznie będzie grać gościem.
No trudno, no co zrobić, prawda? Tak.
Nie no, mówię właśnie o to chodzi, że fajnie.
Idziemy po paliwo na łódź ogólnie. O, ja sobie wezmę kija baseballowego. Ała.
Dobra, ja sobie biorę siekierę.
Tak, tylko wiesz, że zamieniasz siekierę na... A dobra, nie mamy po prostu innej broni. Dobra, nie, chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, o co chodzi w Left 4 Dead. Po prostu to jest... Ups, mamy tu pierwszych podejrzanych!
Dobra.
Ale dostał.
Czy broni jeszcze nie mogę mieć?
Ale dostał. No wzięłaś tego kija baseballowego.
Wiem, ale chciałam pistolet i jednocześnie siekierę.
Aj, kurde. Ale... Nie, jednocześnie nie można, bo tutaj jest ich za dużo.
Idę.
Fuck.
Ja przepraszam was, drodzy widzowie, za background z tyłu, czyli dźwiękowy, ponieważ tutaj się wszyscy...
Ktoś ma imprezę!
Tak! Pomimo, że jest poniedziałek.
<laughs> Oj tam. Dobra, tu jest strzelba, ja wziąłem sobie strzelbę ogólnie i wychodzę dalej.
Dobra, a ja chcę sobie wziąć pistolet.
A, jest zombie, jest zombie, jest...
Mogę, czy nie mogę?
Ej, no nie strzelajcie do nich, mi nie zabijajcie.
No.
Ja chcę sobie się pobawić. Oj, kwas, kwas!
Dobra. Ja chcę wziąć to.
I tak samo od razu wam mówię, że nie wiem, czy przejdzie. Oj, Hunter, Hunter, Hunter! Hunter, help me, help me!
Staram się.
Help me, wyjdźcie stamtąd, help me!
Dobra.
Jezu, i już tak mało życia. To jest to...
Kurczę, no.
Ja zapominam o tym, że trzeba się jednak trzymać tutaj razem.
No już się ktoś cię ratuje. Dobra, osłaniam cię.
Uratował mnie już. Dobra.
A w ostatniej chwili. <laughs> Dosłownie.
Tak. Chodźcie, chodźcie.
Nie, bo chciałam wziąć pistolet, ale jakoś nie mogłam go wziąć, bo mi już mi się poświetlał.
No dobra. Uważaj, w niektórych samochodach są zamontowane alarmy. A wiesz co?
A wiem.
Sru! Się pobawimy.
O, już.
Nadchodzą!
Spoko, opanowana sytuacja.
Lecą, bo ja... <laughs> Tak. Ja specjalnie to zrobiłem, jakby co, to ja wiem o tym, że są alarmy, wiem, czy tam wszystkie...
Tylko teraz się nie osłonię, teraz się nie osłonię.
Tak, walcz, walcz! Ja ci pomagam, jak mogę.
O, rany. Ja strzelam teraz prawie na oślep.
Fuck! <laughs> No i dobrze, ja tu biegam i wszystkich walę, nawet swoich. Ta gra, uwielbiam ją, naprawdę uwielbiam ją, to jest masakrycznie piękna gra. Ja nie wiem, jak ktoś mógłby na przykład w to nie grać, nigdy, fuck, no spieprzaj dziadu mi stąd.
O. Jezu.
A, uwaga, Hunter, Hunter, uwaga. O, Rachel, o, Smokera rozwalę.
Nie wiem, ja jestem zajęta. O Jezu. Nie, to było ostre. Ja po prostu wszystkich sama...
Chodźcie, idziemy dalej. A, gruby! Gruby, uwaga, będzie żygał.
Ła!
Ała! Ała.
Nie, znowu mam halucynację.
Nie, poczekaj, bo teraz...
O, ja pierniczę. Ja się idę schować.
Poczekaj.
Przy samochodzie jestem gdzieś z tyłu.
Tak, poczekaj, bo tutaj będą teraz lecieć na nas, wiesz, jak boomer kogoś opluje tym swoimi żygowinami, czy jak to tam się zwie, to wymiocinami, o, może tak lepiej to zabrzmi, nie jest tak hardkorowo. To wtedy zlatują się zombiaki na nas. Dobra, idziemy do góry. Idziecie?
Idziemy.
No, to chodźcie, idziemy dalej. Ja lubię się ogólnie bawić w Left 4 Dead, także odcinek mam nadzieję, że wyjdzie fajnie i wam się spodoba. I będziecie chcieli więcej tego, ponieważ naprawdę mam wielką ochotę. Chodźcie tędy, tutaj jest drabina, po drabinie.
Jasne. A poza tym ja tylko daję tutaj informację, że to jest tylko taka zapowiedź, bo do nas ma po prostu dołączyć parę osób, tak.
Dołączyć parę osób jeszcze, nie?
Między innymi Steam i między innymi Czaki.
Tak. Ale to musimy na nich jeszcze trochę poczekać, a my po prostu już tutaj nie wytrzymaliśmy i chcieliśmy nagrać coś specjalnie dla was.
Tak. Chcieliśmy wam dać troszeczkę akcji, a nam zabawy.
Tak, pięknie. Dokładnie.
Dobra, zabijam ci.
Jezu. Dobra, road is closed. Czy nie tędy? Bo my ogólnie w tej misji mamy iść...
O, dobra, zabiłam.
My w tej misji mamy iść po prostu po paliwo. Chodź. Ej, plac zabaw jest rowerek! Ja chcę rowerek.
Uważaj, bo idą za tobą, no.
Wiem o tym, spokojnie.
Musiałam cię osłaniać. Ty poleciałeś, a ja cię osłaniam. No nie.
No ja wiem, no wiem o tym, wiem o tym. O, Charger, Charger, Charger!
Ty. Już.
Fuck. Powiem też szczerze, że ja ogólnie Left 4 Dead już grałem uhuhu, jeszcze trochę dawno temu dosłownie. Ale gra nie straciła na swojej jakości, wręcz przeciwnie. Jest bardzo fajna. Mi się ogólnie bardzo podoba.
Dobra, zabiłam.
Nie wiem, co wy sądzicie o tym, ale...
Wow.
O, ale pięknie podskoczył! Wii! Skaczmy razem.
Ale fajnie skaczą.
No wiem o tym.
<laughs> Jak ja w nich strzelam, nie?
Wiem o tym, że oni fajnie skaczą. Właśnie na tym to... Oj, oj, oj.
Co?
Oj, oj, oj. Zaraz panowie tutaj też spadną. Nie! No nie leć do mnie! Spadł! Pięknie.
Wow, wow. Dobra.
Ale dostała. Czy dostał? Whatever. Ła!
Za tobą! Dobra, zabiłam go.
Za mną? What the fuck?
Kurczę, dobrze. Ja nie wiem, co się stało, ale ostatnio strzelam jak...
Uwaga, uwaga, lecą! Jezu! Ale ich tu jest! Ale ich tu nawiało!
Ła, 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 ła.
Uwaga, bo tutaj jest pani, która pluje znowu.
A, ła, ła, ła.
Ej, Charger! Nie! Charger, dobrze mówię Charger. Dobra, padł. No, odwal się ode mnie.
Mam brak amunicji mam. Nie.
Czekaj, ja cię osłaniam. <laughs>
Dobrze, dam sobie radę, dam sobie radę, dam sobie radę.
Mam nadzieję. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, bo nie wiem.
Spoko. Czekaj, coś tu jest, coś tu jest, coś tu jest, coś tu jest.
Gdzie? Jest tu coś?
Łe, to tylko butla.
Butla z gazem. Ale warto wziąć i rzucić w zombiaki i strzelić w nią, nie?
No tak, ale to wiem, ale na razie nie widać nic.
Ja wziąłem ją, tą butlę. O! Chodźcie do mnie, moje dzieci. No chodźcie, chodźcie, biegnijcie, biegnijcie, biegnijcie. Jeb, zdzidy!
Ale to mów!
<laughs> Wybacz. A, wiedźma! Witch! Witcher! Weźcie to, zabijcie!
Już, już.
Ale to było niefajne.
O kurczę.
Dzięki. Ej, nie mam apteczki, ja mam 30 O,
Już ci zabiłam gościa.
coach mnie tutaj ratuje. Dziękuję. Tu
Czekaj, coś tu jest, coś tu jest. Co to jest?
butla, to działa tak samo.
Butla, dobra.
Chodźcie, moje dzieci!
Nie, tylko powiedz kiedy.
Jep, jep! Nie trafiam! Nie trafiłem! Pomocy! Help me! Nie trafiłem, ale to jest złe! Ten shotgun jest zły strasznie. Czekaj, teraz trafię? No nie trafiam! No co jest? Jest, trafiłem.
O, to może z opóźnieniem są jakieś lagi.
Nie, nie mogę trafić, wiesz? Ej, tu coś do góry jest jeszcze. <gasps> Ej, wziąłem sobie snajperkę.
Super.
Jeps! Jeps, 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 jeps. To jest taka snajperka, przy której nie można przybliżać, jakby co. Taka informacja dla was.
Wejść... Co?
Ej, wat, pipe bomb. Masz tutaj nowe bronie, jakby co. Marionka, chcesz?
A, no właśnie, tutaj są jakieś broni, bo ja się kurczę zastanawiałam.
A, Charger!
Strzelba bojowa.
Charger, bo słyszałem go.
Pistolet. Ale to nie to, bo ja chcę siekierę.
Pięknie. Pistolet Magnum. Chcesz siekierę?
O, czyli mogę to albo to. Nie, dobra, to ja nie chcę.
Tak.
To ja nie chcę.
Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Chodźcie, moje. Wow!
Ła!
Pięknie. Jeps, jeps, jeps. Pięknie dostał.
Ale znowu się chyba wracamy.
Jeps, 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 jeps. Uwaga! To jest tank przed nami. Więc uwaga.
Marionka, odsuń się!
<laughs> Dam radę, dam radę, dam radę.
Jezu! Uciekaj przed nim! Z nim nie wygrasz samemu. No ja cię nie uratuję, masz strasznie mało życia.
Dobrze, spoko. Leczę się.
Ktoś cię leczy chyba, nie? Czy ty się leczysz?
Tak.
Piękny strzał. Dobra, teraz którędy do tej stacji benzynowej, bo nie mam pojęcia.
Dobra, super. Dzięki, medyk, dzięki.
Strzał! Pięknie! Leżysz. Strzał! Pięknie, headshot! Wchodzą jak bułki o poranku. Widzicie to, jak pięknie strzelam do nich?
Nie.
Jezu! Gdzie jesteście? Ej, czemu wy tam się cofnęliście? Marionka, gdzie ty idziesz?
Bo tak jakoś poszedłeś.
No, no, chodź do mnie! Tędy! Marionka, no czemu się cofnęłaś?
Bo myślałam, że tam <laughs> poszedłeś.
<laughs>
<laughs> Właśnie się
Patrz, spójrz na nich. Widzisz, gdzie oni są?
widzę.
Przez ściany nawet widzisz takie niebieskie tło. Także mnie tak możesz zobaczyć.
Okej. Ja tutaj zapominam, że tutaj mapy nie ma i się inaczej na to patrzy.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. No, tutaj musisz tak korzystać z tego wszystkiego.
Ej.
Jezu!
Czekaj, tutaj jest.
Jezu, Hunter! Hunter! Hunter!
Gdzie? Gdzie, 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 gdzie?
Hunter! Nie! Nie, nie! Fuck!
Wow, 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 wow.
Jezu! Ile tego tu? Ile tego tu? Nie! Tak się bawić nie będziemy. Pieprzać dziady ode mnie. Marionka, nie ma jazdy, dostałeś osiągnięcie.
No, mówię ci, ja jadę tak myszką, że ci pomagam.
No widzę, że Marionka mnie ochrania, <laughs> ale komuś przywaliłem przez łeb z baseballa.
Wow. W życiu tak nie eksploatowałam myszki jak teraz.
Headshot. No właśnie o to chodzi w tej grze. Jezu, pluję! Pluję kwasem.
Pluję, tak.
Pięknie.
Dobra.
Jezu, leci do mnie. Dobra, i o, jest safe house, chodź do środka.
Gdzie idziemy? Dobra, ja chcę jakąś porządną amunicję.
Ja chcę apteczkę, mi apteczka wystarczy.
Co to jest?
No wejdź, Rachel.
O, super.
Dobra.
Apteczka.
Jest, przeszliśmy pierwszy poziom, jest to dobrze. Jak widać, coach zabił więcej zarażonych niż ja, ponieważ on 117, tylko 114. Ale za to zobaczcie te staty u mnie, 1350 na tanka. Także nieźle.
Jest 150.
No to nic się nie stało przecież.
A, będę płakać.
No bo mówiłem ci, że przed tankiem lepiej uciekać i strzelać w niego cały.
No wiem, no wiem, no wiem, no wiem.
A ty stałaś w miejscu. <laughs>
No bo ja jestem hardkorowa.
Tak, jestem hardcorem.
Ale zobacz, Wiedźma 72 tylko zadałem obrażenia i to mnie szczerze dziwi. O Jezu, znowu mam brak odpowiedzi. Zawsze przy wczytywaniu. Ciekawe czy... O, tak?
Ale u mnie to jest normalne, więc spokojnie.
Patrz, masz 15, oni po 0. O, ja.
Co to jest? Bo ja nie wiem. Adrenalina.
Adrenalina to, że na przykład szybko, bardzo szybko biegasz przez chwilę.
Jeden przedmiot rzucany. Coś jakiś radioaktywny.
Ja wezmę.
O, tutaj ja chcę jakąś fajną broń.
A gdzie jest ta adrenalina? Skąd ją wzięłaś?
A ze stołu, ale już ją wzięłam.
Dobra, spoko. To chodźcie, idziemy.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja chcę fajną broń.
Ej, patelnia jest! Ja chcę patelnię, będę z patelni, o!
O, karabin snajperski chcę.
Słyszysz to?
Jest.
<laughs> Dobra, idziemy.
Słyszę to. Ale najbardziej Marionka lubi katana.
Tak, katanę. Ja wolę gitarę basową, bo też jest.
<laughs> Dobra.
Dobra, idziemy dalej.
Okej, jestem...
Idziemy dalej, na dole.
Super. Teraz czuję się profesjonalnie.
Pewniej, tak?
No.
No. Czekaj, pipe bomb, pipe bomb! Łapcie to! Tam biegnijcie, tam biegnijcie.
Mam nawet radioaktywne coś.
Widzicie?
Ło!
Jeps! No mówiłem, że to była pipe bomb właśnie, nie? Dobra, idziemy dalej, tędy trzeba chyba.
Dobra.
Pięknie.
Jak była latarka?
Jezu! Co to było? Co mówisz?
F. F latarka, dobra.
Czekaj, bo ja nie pamiętam, którędy trzeba było iść dalej. Tu jest łom, łomu nie chcę. Chyba musimy wyjść stąd, wiecie? Bo to chyba źle.
Tak, bo zresztą tutaj dzieje się ostro, więc...
Może tędy. Nie, tędy to jest to samo. Nie, dobrze, dobrze, chodźcie, chodźcie.
To w końcu gdzie?
Trzeba gdzieś poszukać schody chyba. Nie, tu jest wyjście, chodź. Marionka.
O, super.
Dobra, tu jest wyjście, ja nie zauważyłem go. Ej, Hunter!
Wow, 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 wow!
Fuck!
Wow.
Wow!
Wow.
Wow! To było zaskoczenie dla mnie. A, pluj jabłka.
Wow, wow, wow!
Dobra, zabiłem, zabiłem. Odsuń się, odsuń się od kwasu.
Nie, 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 nie.
Odsuń się od kwasu. Pięknie. Trzeba, muszę się uleczyć. Jezu, już uleczyć się muszę. Nie za fajnie. Dobra, idziemy dalej.
Shit. You gotta quit moving so I can heal you.
Ja patrzę.
Dobra.
Jebie, bie, bie, bie.
Dobra, medyk mnie wyleczyła. Wow.
Pięknie.
Ja się wystraszyłam. <laughs>
Czego się wystraszył? Psa swojego?
Tak, bo...
Tak szczek. O Jezu! Nie! Spadać ode mnie! Macie pipe bombę! Ole leci ich! Patrz to, Marionka!
A czym się rzuca?
No musisz, wiesz, wybrać sobie bombę i no normalnie. O właśnie, ale to za wcześć.
Uważaj, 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 bo to jest radioaktywne to, co rzuciłam.
To... No wiem. Ale to się rzuca w ich, wiesz? W nich.
No w ich rzuciłam, wtedy jeszcze byli.
No nie było, nie było. <laughs> Już ich. Ale dobra, o, ale podskoczył. A, wiedźma! Wiedźma! Witcher! Fuck!
O rany.
Ja telefonowi w ciemno strzelam, bo nic nie widzę.
Uwaga! Wiedźma biegnie, wiedźma biegnie! Ucieka od wiedźmy! Ucieka od wiedźmy! Fuck! Nie!
Nie wiem, gdzie biegnie.
Jezu! Ale to jest złe! Czekaj, bo Raszael gdzieś leży. Wiedźma ży... Dobra.
O no!
Dajesz radę sama, dajesz radę.
Nie wiem, czy daję radę, bo ja tego nie widzę.
Ale... Latarka, latarka, jazda! Jezu!
No a co robię?
Dobra, idziemy, idziemy. Ta gra jest strasznie zła.
Jezu. Ło, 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 ło.
Jezu!
Co to jest?
Smoker, o właśnie on tak językiem ci przyciąga.
Łe, fuj.
Dobra, ej, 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 źle weszłem. Wszedłem, znaczy się.
Ja chcę dzień, dajcie dzień.
Aj, nie marudź. <laughs> Kolejna wiedźma, kolejna wiedźma, uwaga!
Jak?
Pięknie zabiliśmy ją. Ja wziąłem adrenalinę sobie też, w razie czego.
Dobra, tutaj nic. O, tutaj coś jest? Nie, to tylko strzel.
O Jezu! Patelnia, chodźcie do mnie. A dzisiaj na śniadanie jajecznica.
Czekaj, a to jest chyba lek przeciw.
Jep, no jep. Chodźcie. Jep. Pięknie. Gdzie wy jesteście?
No.
No, tam już nic nie ma.
No była. Tabletki wzięłam zamiast adrenaliny. A może później chciałam zamienić, już nie mogłam.
Dobra.
Nie.
Dobra, to chodź, chodź, chodź. Tędy teraz, tędy. A, ja pamiętam, co to jest za misja, to właśnie jest bardzo dużo wiedźm.
Ui.
A wiedźmy są jedne z trudniejszych właśnie potworków w tej grze.
No widać. Skoczyłem po trupach, nie.
No trudno, no nie ma tutaj, że tak powiem, poszanowania dla ludzkich zwłok.
To nie są już ludzkie zwłoki.
Jezu, ja słyszę gdzieś tanka. Jezu, co tu się dzieje?
Ło, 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 ło.
Oni mi tu wchodzą.
A, już zabijam, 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 zabijam.
Jezu! Wypadł! Zejdź stamtąd, zejdź stamtąd, mówię ci.
Nie mogę. Dobra, zeszłam.
Chyba dała... Marionka, gdzie jesteś? Dobra, wszyscy jesteśmy tutaj, dobra, idziemy.
Jestem, jestem, jestem.
Idziemy dalej.
Próbuję się sama ogarnąć w sytuacji.
Ale to jest złe! Fuck!
Fuck.
Nie, no to jest nieogar kompletny dzisiaj. Z mojej strony przynajmniej. A nie, coś mi tu krzyczy. Hunter pewnie. Uwaga na Huntera. Jeb, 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 zdzidy.
O Boże, on żyga. Ale ja się rozprawię.
To żyk. Hunter nie żyka, tylko skacze, jakby to. Jezu, pomóżcie mi, do góry jestem, do góry jestem.
Gdzie tutaj jesteś?
Help me. Dzięki, ktoś mi pomógł.
Ja ci pomogłam.
No nie wiem. Dobra, jest. Pięknie. Jezu, gruby! O, ale wybuch. Chodźcie za mną jakoś.
Już.
Jezu, słyszę wiedźmy. Ja widzę jedną już.
O, tu jest coach.
No.
Gdzie widzisz?
Ja rzucę. Jezu! Mam nadzieję, że to coś pomogło.
O cholera, coś się...
Jezu, leci wiedźma, witch!
Witch przestraszyła gracza SatoHD. <laughs>
Witch! No bo ona straszy ogólnie. Tu jest jeszcze jedna wiedźma, jakby co.
Kurczę, ja...
Jezu, biegną!
Dobra.
Leci wiedźma, leci wiedźma! Leci wiedźma! Leci wiedźma, dobra. Już nie leci. Okej, idziemy Wow, the fuck!
Uważaj, uważaj!
Wow! Help me!
Próbuję.
Oh, help me! <laughs> Dobra, już żyję. Ale mam tylko 5 życia, wiesz? I to jest niefajne. Adrenalinę se dam. Jeps.
Dobra, daj sobie adrenalinę.
O, a ten rozmazany obraz. O, skończyła mi się amunicja. Wszystko, co mogę robić, to...
I ja jeszcze mam.
Wszystko, co robię, to robię patelnią teraz.
<laughs> Uważaj.
Fuck! Uwaga, za wami!
Pomogę ci.
Hunter! Dobra, żyję, nie żyję. What the fuck?
<laughs> Fajnie ich odganiam.
Tak, lepiej chodźmy dalej, wiecie, bo ja tu mam nie...
O, jakaś butla tu jest dla ciebie.
Nie bierz, nie bierz jej, nie bierz jej. Bo teraz się nie opłaca.
Nie potrzebujesz jej, dobra, mówię, ja jej nie chcę brać.
Chodźcie na piętro. Jeps.
Wow!
No chodźcie na piętro, mówię wam.
Zaraz.
Dobra.
Bo tutaj jest ci łatwo spać. Kurde mol.
Spadłaś.
Nie. Po prostu zaatakowali.
Za plecami mnie atakuje facet. Chodźcie do góry.
Już.
Jezu! Znowu on! Dzięki.
Ła! Ła!
Ej, ja mam tylko 2 życia ogólnie i to jest niefajne.
Ja mam minus 24 powiedzmy tak, bo jest na czerwono, więc zakładam, że to jest minus.
Nie, to nie jest minus. Ja mam na czerwono +1, więc wiesz.
Aha.
Jedno życie tylko mam. I to jest niefajne, że nie ma żadnych tapsów. O, dał mi tabletki. 50 już mam, fajnie.
Czekaj, ja też sobie zażyję.
No to zażyj sobie.
Nie wiem, czy to coś da.
Chodźcie, chodźcie tędy.
Czekaj, nie, tak się zażywa normalnie.
I teraz chodźcie tutaj, bo tu będziecie mi strasznie potrzebni. Chodźcie, Marionka, proszę cię.
Już.
Bo tu włączam windę, winda robi hałas i przyleci horda ogólnie.
Dobra, no dobra, jestem, idę. Musiałam się trochę podleczyć, no.
No to włączam.
Dawaj.
Jeb, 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 spadaj. Jeb, no, spadaj.
<laughs> No fajnie tą patelnią lejesz.
Włączam. Nadchodzą!
Dobra.
Taki news, uważaj, gdzieś się w kąt skryj. Ja się gdzieś w kąt skryję i po prostu walcz z nimi. No nie ma wchodzenia tutaj, no spadać! Spadać! Ale poleciał. Jezu! Ile tego tutaj?
Ja pierdzielę! Dobra, tu już ich nie ma. Oni już są za nami, za nami, tak.
Nie ma? A są za tobą.
Ja pierniczę. Ale tego tu leci! Jezu, uwaga, Charger! What the fuck?
A! Coś mnie atakuje. Ja chyba zginę.
No Charger właśnie.
Ja chyba zginę.
Zabiłem go. Dałaś radę. Jezu, ale tego tutaj jest. Kurde. Mam 22 życia tylko. Ty nawet nie wiem, ile masz, masz strasznie mało.
11.
Chodź szybko do windy. Szybko chodź do windy.
Gdzie jest winda?
Zrobisz to w windzie. To za tobą! Marionka, za tobą jest winda. No nie, za tobą!
Fuck! Fuck!
Za tobą! Kurde. Chodź tu.
Fuck!
No spójrz, gdzie jesteśmy.
Wiem, ale...
Chodź. No nie lecz się, chodź. Będziesz się leczyła w windzie.
Boże! Ja nie nadążam.
Lecz się, lecz się w windzie.
Leczę się. Już chwila. Come on, come on, dziewczyno, lecz się.
A skąd ty miałaś apteczkę?
No wcześniej wzięłam.
Ja też chcę apteczkę, <laughs> mam 11 życia.
A wcześniej na początku wzięłam sobie. A czy tam, nie, w tym safe house'ie.
Ja mam tylko... No ja też wziąłem i od razu ją wykorzystałem.
Aha, no widzisz, a ja do końca.
Dobra, wychodzimy. Jezu, i to będzie niefajne, tu się trzymamy razem, słyszysz?
No słyszę, ale dlaczego ty kulejesz?
No bo mam strasznie mało życia, idź za mną.
Aha.
Chodźcie, idź. I trzymamy się w grupie, idź przed siebie.
Oh my god.
Idź po róże, po róże idź. Najlepiej. Idziesz?
O. Próbuję przeskoczyć tą rurę.
No nie skacz na rurę, chodź, już się skończyła rura, po prostu idź. Help me. Coach mi pomaga, dobra, coach mi pomaga.
O kurde. Nie fajnie, mnie też łoją.
Tak, widzę, już go pokonałem. Chodź dalej przed siebie. Jest, gazownia, chodź, gazownia, stacja z paliwem.
Dobra, dobra, super. Idziemy tam.
Uwaga, wiedźmy! Nawet dwie. Dwie wiedźmy, nie patrz się na nie.
Staram się. Ja będę je teraz zabijać, nie ma.
Kto je zaatakował?
A! Ja się na nią nie patrzyłam.
Marionka!
O fuck, straciłam dużo punktów.
Ajajaj, <laughs> naprawdę dzieje się dzisiaj.
Dobra.
Dobra. Trzeba coacha uratować.
Ja was będę osłaniać, a ty ratuj.
Dobra, ja go ratuję.
Bo tam szli z...
Get up. Chodźcie do schronienia, bo już jest schronienie, zaraz się uleczymy.
Dobra. Come on inside.
I nie zamykaj drzwi. Nie zamykaj drzwi, tylko się najpierw ulecz. Nie zamykaj drzwi, chodź. Masz tutaj do leczenia się.
Dobra. Apteczki są.
No.
Super.
Lecz się.
Leczę się.
Dobra. Jak się uleczysz, to powiedz. I zamknę drzwi. Dobra.
Dobra, zamykaj, bo później jeszcze muszę amunicję wziąć.
Okej, kolejny etap zakończony.